Dobra, widzowie, jest sytuacja awaryjna, bo tutaj nasz kibol nie ma jedzenia w ogóle i musimy ją szybko znaleźć.
Ja, ja nic nie widzę. Oj, oj.
A nie ma chyba
Na szczęście mam sporo jedzenia.
Szybko, bo nie wytrzymam, rozsadzi mnie.
revive'a.
Spokojnie! Te dymy na tą Legię.
Coś tam jest.
Tam, dobra.
Dotrzesz na mecz!
Dotrzysz. Gwarantuję ci to. Dojedziemy tam razem, bo też bym chciał obejrzeć.
Panowie, panowie, panowie.
Słucham.
Ja mam takie pytanie tu z tyłu, czy można troszkę wolniej, bo gaśnicą w łeb za...
Tak, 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 jasne. Dobrze, proszę, proszę ten. Jedziemy. Chyba dy- dynamitem prędzej.
Dobra, jest jedzenie!
Bier jabłko, chodź tu z tego, kibicu.
Szybko przynieście mi to, bo nie umiem wyjść, coś się zbagowało.
No, no skocz, nie.
Ty, jabłko znikło!
Co ty? Tu jest, tu jest jabłko.
Widzowie, widzieliście to? Jabłko znikło, jak chamsko w ogóle.
Szybko!
Szybko, tu jest, tu jest, no tu jest.
Jedz to, jedz to, tu!
Jest, tu, tu. Tu też masz pomysł, że...
Jezu! Już prawie zginąłem.
Teraz do mnie musimy znaleźć. <laughs>
Mam! Mam batona!
Daj batona!
Masz! Tego. Ja pierdzielę.
Wow! Dobra, le lecimy! Szybko wazon i lecimy!
Olej tu mam! Oleja też tu mam.
Walić olej!
Jadymy! Proszę wsiadać!
Czekaj, nie jedź, siadaj!
Siadaj, kibi... E, czekaj, bo trzeba zamknąć.
Jedziemy!
Jadymy! Dobrze. Jadymy w podróż dalej.
Jest tam ten. Stacja paliw.
Co tam jest? O, znowu zaatakujemy bu e, busa. Tak.
Ja, ja bym coś jeszcze zjadł.
E, wiemy, wiemy.
Tam na pewno będzie. O kurde. Serio?
To już cały ten, stacja paliw.
Jedziemy dalej. Nie ma co, mamy dużo paliwa.
Ała!
Ja, pot, ja potrzebuję jedzenia, potrzebuję jedzenia.
Żul mnie zaatakował.
Czekaj, bo ja miałem jeszcze w plecaku, ty. <laughs> Teraz mi się przypomniało.
Faktycznie.
Ja tu miałem chlebek.
A, żul mnie goni.
Masz chlebek.
Pomóż mi. Żul goni. Dobra, jedziemy, szybko.
Tu masz chlebek. Szybko go zjedz. Siadaj. Jedziemy.
Siadamy. Proszę wsiadać.
Jedziemy.
Dobra, żul, żul się przewrócił.
Jest wieża.
O, jest tam wieża, no. Dobra, może coś tam będzie. O, je, jest tam ten, pompa oleju.
O kurde, faktycznie.
Tylko my nic z tym nie zrobimy, bo mamy olej przecież. To, to po co nam olej, skoro mamy olej? A, to, a no tam jeszcze dom.
No patrz, jest ten dom jakiś. Widzowie, jak wam się podobają widoki w tej grze? Bo bardzo klimatyczne.
Tam nic nie ma, jedziemy do tego domu. Tu jest coś ciekawszego pewnie.
Okej.
Entodonte! Opa!
Co?
O nie, żul! Ło! Jestem pod mapą! Ło!
Nie!
Dobra, żyję! Dobra, jestem.
Ty, tarcza tam jest. Dobra, jeszcze, jeszcze kolejnego żula zlikwiduję. Czy jest tu...
Chwila, czekaj, tu, tu czekaj, czekaj, odsuń się.
ko- Dobra, nie ma tu kolejnego żula.
Tu mam krzesło do wyprowadzenia. Odsuń się z, tych, z tego.
Ty, tu jest przyczepka.
No ale po co nam?
Nie wiem.
Światło jest tu. Lej.
Kibol, patrz co ja mam.
Wodę mamy. Co masz?
Seba, mam ten.
O!
Piłkę.
O! Trzeba ją wziąć!
Masz piłkę!
Trzeba ją wziąć!
Eee, widzowie, jakbyście się, jakbyście się pytali, skąd znamy jego imię, to nie znamy.
Let's play football.
To, to jest po prostu instynkt.
O!
Coś wam się po prostu wydaje.
To jest Sebix! Nie, to jest Sebix!
Ja mam napletka na plecach.
Ksywa! To jest ksywa Se Sebi Sebixa, to jest normalnie Sebix.
O nie.
Dobra! Se Sebixie, chodź!
Ej, V osiem tu jest.
Wsiadaj! Za da dawaj tą piłkę jadę. Po co V, V cztery?
V osiem.
To jest czwórka. A, V osiem i czwórka.
V osiem.
Ła! Chwileczkę, bo otrzymujemy obrażenia. Musimy się schować tu.
Nikt nie wziął tej tarczy.
Zamontowałeś to? Dobra.
Otwórz mi drzwi!
Co, ja, ja to nie widziałem.
G-, ten z tyłu.
Z tyłu otwieram.
Dobra.
Chodź tu. I dobra, czekamy. Musimy przecze- przeczekać.
Mamy fajną kolekcję tarcz.
A.
Nie je-, ej, a nie jedziemy?
Poczekamy tu grzecznie. No nie, no, będziemy otrzymywać obrażenia. To musimy poczekać. Tak, to jest logika tego auta. Jesteśmy w środku i otrzymujemy obrażenia. Piękna logika.
To auto jest, widzowie, powiem wam, tragedia. W sensie ono jest fajne, bo ma dużo <laughs> miejsca.
O!
Bo ma dużo miejsca, prawda, ale one, ono się tak baguje, nie da się w ogóle postawić jego.
To jest bardzo fajne.
Da się tak przepchnąć. Jak ono się, jak to auto się wywróci, to jest koniec.
Dobra, tu. Sebiksie, tutaj stań, tu jest git. Pomóż mi.
Jak ci mam pomóc?
<laughs> Nie wiem. Dobra, niech się skoczy, skoczy ta burza, bo irytuje mnie.
Musimy jechać. Ej, a ty masz jedzenie w ogóle?
Mam. Dobra, jedziemy. Proszę wsiadać.
Siadaj, bo żeby nas nie wywaliło.
Sebiksie.
Normalnie byłby Sebix w B M W, ale teraz, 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 teraz jest w kamperze.
Nie mamy aż takich ekskluzywnych. Nie, mam, nie mamy aż takich ekskluzywnych samochodów, przykro nam. Nie, nie, nie wiem, czy to jest dobry pomysł tak jechać szybko.
Ja wiem, że to jest bardzo głupi pomysł.
Za ile będziemy pod stadionem?
Dlatego jedziemy jeszcze.
Patrz, tam coś jest. Nie wiem.
O nie! Sebiksie!
Zawodnik z Legii tam był, zawodnik z Legii tam był.
No, widzę, no wiesz tu. O, nawet trzech!
Czekaj, katana. Otwórz mi to. A. Sebix mi wziął.
Legia to stara k***a.
Kible są dwa. Czekolada, kto chce czekoladę? Żul! A, żul mnie goni.
<laughs> Nie mamy jedzenia, panowie.
Żul, żul tu jest. Nie, tu, tu, tu była czekolada.
Kampi, kampi na mnie przy wejściu.
Hej, kamperze z rogu mapy.
Sebiksie, pomóż.
Se Sebix!
Ale go machnął, ty.
Dobrze. Ty pajak ciacha.
O nie, Sebix nam zginie zaraz.
Nie, da radę! To jest walka na śmierć i życie. Sebiksie, dasz radę.
<laughs> Czekaj, kręci tym, tym, tym mieczem.
Sebiksie!
Jest!
Dobrze! Łatwo. Sebix dał radę. Dobra, tam nic nie ma. Ci, ci żule byli biedni.
Dobra, lecimy, lecimy dalej. Nie ma czasu.
Jedziemy dalej. Nie, nie ma czasu, musimy zdążyć na, na ten mecz. Wow!
O, o.
O nie! Piłka! <laughs> Czekaj, trzeba tą piłkę ten... No bo pi...
Jaka piłka?
Tu piłka, bo zaczęła latać. Zamontuj.
Ej, nie!
O fa, dobra. Czemu? Coś ty zrobił?
O! Nie wiem.
Spokojnie. Spokojnie, dobra. Już, już jademy.
Czekaj, Sebix musi usiąść.
Sebiksie, usiądź na spokojnie.
<laughs> Zostawcie lajka dla Sebixa, żeby dotarł na mecz.
No dokładnie, chłopie.
Bo to
Lul.
Musimy go chronić.
jest... Bo to jest Lech Poznań versus Legia Warszawa.
Dokładnie. No to...
Napiszcie w komentarzach, za kim jesteście.
Ja osobiście nie jestem za nikim, nie lubię piłki nożnej.
Sebiksie, wiadomo kogo trzeba wyjaśnić.
No wiadomo, ja już go namierzam.
Doskonale.
Czekaj, faj, fajny sklepik.
Piękny.
Zepsuty.
Tak.
Woda! Water.
Um, pa paczka, paczka cukierków mam. Ale fajnie. Ale pyszna, pa ale będziemy sobie jedli.
O kurde, żul!
A coś ty myślał, że opuszczony?
Dobra, tu już nic nie ma.
Dobra, jedziemy. Proszę wsiadać. Sebiksie, gdzie jesteś? Gdzie jest Sebix nasz?
Uciekł. Postanowił iść samemu na mecz. O, tu jest, dobra.
O, przyszedł!
Jednak przyszedł z taczką.
Dobra. Sebix, chodź tu.
Możemy już iść?
Idziemy. Przestań się bawić taczką i, i przestań być Harrym Potterem. Dobra, wsiadaj. No, paliwka już powoli nam brakuje.
Ile jest?
Eee, połowa. Już.
Ej, bo ja mam takie pytanie.
Jakie?
Ile żeście dali za tego wana?
Całe zero złotych.
dwadzieścia pięć komiksów.
Dokładnie. Jakiemuś żulowi i nam sprzedał.
Aha, okej.
Frajer. Za au... Wymienił komiksy za auto, no kurde legit.
Okay. Ten, bo jeszcze ten, wy coś nagrywacie teraz, nie?
No.
Eee, tak, tak, w sensie myśmy uciekli z laboratorium, z takiego miejsca.
No i okazało się, że ty jesteś po drodze. No to kurde, stwierdziliśmy kolejnego kompana.
No idealnie. No to ten, to ja bym chciał pozdrowić mojego kolegi, który już czeka przy tym stadionie. Nazywa się Konrados jeden zero dwa dziewięć.
O.
Pozdrawiam.
O kurde, no to, to musi, to musi być niezłymi przyjaciółmi.
Okej.
Dobra, ty, ty może zapłać, a ja ten.
Nie oglądajcie nigdy Duny.
Czemu?
Bo to
A czemu?
Bo mój kolega to ogląda, a ja tego nie chcę.
Który?
Nazywa się Konrados jeden zero dwa dziewięć.
Dobrze.
<laughs> To ten kolega.
Tak.
<laughs>
I co, e, e, za, zapłaciłeś za zatankowanie?
Tak.
No i super.
Naszym celem, widzowie, jest zdobycie teraz turbiny wiatrowej.
Wspaniale. Tofu! Co jest? Poleciał Sebix!
Na drabinie leci.
Sebix poleciał!
Mocy!
Co jest?
Nie umie się szczepić!
O nie, Sebix! No i Sebix, o Sebix, o, o przyszedł. Dawaj to, o widzisz Sebix, ty to nie umiesz łapać. Dobra.
Widzowie, w ogóle powiedzieć wam ciekawostkę? W wielu grach występuje ten błąd.
Wymieniaj!
A ile my mamy amunicji? Co tu jest?
Dobra, słuchaj, wymieniaj tego. Jedziemy, w sensie montujemy tego. O, no.
Wywalimy.
Dobra, montujemy tutaj, o, ale pięknie. E, olej. Olej. Dawaj mi olej i napełniamy olejem. Czy wszyscy gotowi? Ała! Ty farfoclu jeden. Ała! A idź pan. Ała! Kurwa, ty ja ci zaraz strzelę.
Jedziemy.